Cześć! Dzisiaj zajmiemy się tematem terapii uzależnień i rzucania palenia poprzez hipnozę, które jest jednocześnie chyba jednym z najczęściej pojawiających się postanowień noworocznych. Razem ze mną dzisiaj jest Grześ, na którego przykładzie omówimy i przejdziemy krok po kroku cały ten proces.
Cześć.
Zaczynamy. Na początek powiedz mi, dlaczego chcesz rzucić palenie?
No, po pierwsze, bo stało się to kosztowne. Po drugie, ze względów na złą kondycję, na spadek wydolności oddechowej. Szybko się męczę. Poza tym też ostatnie badania krwi wykazały tam zawyżone wskaźniki morfologii krwi, więc jakoś też to był dodatkowy czynnik mobilizujący. Być może nie jest to przyczyną, ale dobry powód.
Czyli zauważasz w swoim życiu pewne negatywne skutki palenia.
Tak.
I podjąłeś tą decyzję, że rzucam.
Tak.
A próbowałeś wcześniej innych metod rzucania?
Nie pierwszy raz w życiu rzucam palenie.
A jak długo palisz?
Myślę, że 12-15 lat.
Okej. A dzisiaj, na ten moment, kiedy siedzimy sobie tutaj, nagrywamy film, wyobrażasz sobie siebie jako osobę niepalącą?
Ciężko powiedzieć.
Gdybyś miał pomyśleć na przykład o jutrzejszym dniu, kiedy ten papieros towarzyszył ci w określonych czynnościach.
Nie, to nie wyobrażam sobie.
Okej. Pytam Grzesia o jego powód i o jego motywację do rzucania palenia. Czy na pewno to jest jego świadoma decyzja? Bo pamiętacie pewnie z poprzedniego filmu, hipnoza jest tym procesem, który wykonujesz ty. Ja ciebie tylko w nim prowadzę. I tak samo jak potrzeba twojego zaangażowania i twojej chęci do wejścia w stan hipnozy i dopiero ten element umożliwia nam tak naprawdę pracę z twoją podświadomością, dokładnie tak samo będzie przy każdym problemie, który chcemy rozwiązać. Jeżeli Grześ chce rzucić paleniem, to początkiem tej pracy, kiedy możemy wspomóc się hipnozą i transem hipnotycznym, musi być jego świadoma decyzja. Tak, podjąłem ją, chcę rzucić palenie. Podstawą pracy z uzależnieniami w hipnozie jest świadomość, że nasz umysł składa się z bardzo wielu różnych części naszej osobowości. I jest w nas taka część naszej osobowości, która czerpie jakąś przyjemność z tego, że na przykład pali papierosy. Za chwilę przeprowadzimy trans. Grześ wejdzie sobie w stan hipnozy, w stan transu. Ja go przez ten proces poprowadzę I spróbujemy właśnie dojść do tego, która z części jego osobowości lubi palić i jakie korzyści z tego czerpie. Spróbujemy zobaczyć, w jaki sposób z tą częścią osobowości Grzesia jesteśmy w stanie się dogadać i w jaki inny sposób być może zaspokoić te jej potrzeby, ale żeby nie były to papierosy. Kiedy skończymy trans, Grześ, myślę, sam opowiesz o tym, co udało się w tym transie przepracować. No to opowiedz, Grześ, co takiego wydarzyło się w trakcie transu?
Ciekawe doświadczenie, bo trafiłem do miejsca, w którym czułem się spokojny. Spotkałem się z taką częścią siebie, której nie miałem świadomości, że istnieje.
Co to było za miejsce, opowiedz.
To była piwnica.
Mhm. I jak się tam czułeś, czego doświadczałeś w tym miejscu?
Dobrze, to było pozytywne doświadczenie. Czułem się spokojnie, zrelaksowany, taki odcięty jakby od problemów.
I to było właśnie tym czymś, co do tej pory dawał ci papieros.
Tak, miałem poczucie, że ta piwnica jest właśnie takim wyjściem na papierosa.
Mhm. A opowiedz jeszcze proszę, bo był taki moment w trakcie tego transu, kiedy będąc w tej piwnicy pozwoliłem Grzesiowi tak <clears throat> mentalnie zapalić sobie papierosa. I opowiedz proszę, co się wtedy wydarzyło, co się zmieniło.
Poza jakby tą częścią wizualizacyjną, gdzie pojawił się dym, to nic się nie zmieniło, ani nie towarzyszyły temu inne odczucia, emocje, uczucia.
Przestrzeń do...
Byłem w tej spokojnej przestrzeni cały czas, a ten papieros nic nie zmienił tak naprawdę.
I jakie przekonanie po tym transie ze sobą dzisiaj zabierasz? Co z tobą tak najbardziej zarezonowało?
Świadomość, że papieros jest dla mnie na co dzień taką dawką spokoju, wytchnienia i że w zasadzie no przecież to jest tak proste i oczywiste, że można sobie na milion innych sposobów zapewnić tego typu odczucia, ten spokój, że tak naprawdę no, papieros jest tylko jednym z elementów tak, otaczającej rzeczywistości, która może mi dać właśnie to, czego potrzebuję. I że w papierosie to, czego nie potrzebuję, jest ta jego szkodliwość, to, że no uzależnienie, tak, że to uzależnienie kieruje mną, a nie ja nim, a
I czy teraz, po takim doświadczeniu w hipnozie, widzisz siebie jako osobę niepalącą?
no zaczynam się tak postrzegać.
I jaki to jest obraz? Przyjemny? Dziwny? Inny?
No inny. Czy przyjemnych? Jeszcze nie wiem.
I właśnie mniej więcej tak wygląda cały ten proces, kiedy dochodzimy już do takiego przekonania, co ten papieros mi daje, czy tą rzecz, tą emocję jestem w stanie osiągnąć w jakikolwiek inny sposób, a być może ten papieros w tej otaczającej mnie rzeczywistości po prostu nie zmienia nic, może jest czymś zupełnie niepotrzebnym. Możemy pod koniec takiego transu jeszcze ten stan, kiedy właśnie wizualizujemy już sobie siebie jako osobę niepalącą, kiedy zauważamy korzyści w dłuższej perspektywie czasowej płynące z tego naszego niepalenia, możemy ten stan zakotwiczyć sobie w naszym ciele, żeby chcieć do niego wracać tak samo jak ty chcesz teraz wracać do tej swojej piwnicy, tak? Żeby tam znaleźć tą chwilę spokoju, tego wytchnienia. Mam nadzieję, że od tej chwili będzie to twój nowy sposób istnienia w świecie, bez papierosów, za to z dużym spokojem. Jestem też ciekaw, jak wam się udaje. Napiszcie proszę w komentarzach o swoich doświadczeniach, czy to z rzucaniem palenia, czy z walką z innymi nałogami. A jeśli jesteście ciekawi kolejnych materiałów, zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia.